Witam Państwa. Naszym dzisiejszym gościem jest pan burmistrz Krapkowic, pan Andrzej Kasiura, który w niedawno udzielonym wywiadzie wspomniał o tym, że jest fanem literatury fantasy. I na ten temat chcielibyśmy dzisiaj z nim porozmawiać. Dlaczego Pana zdaniem warto zorganizować w Krapkowicach konwent? Czyli spotkanie miłośników literatury fantasy.
Myślę, że z dwóch powodów. Raz spotykając się z mieszkańcami, czy to starszymi, czy młodszymi, <clears throat> to niestety za starszych to już powoli zaczynam uważać ludzi w moim wieku. Chyba jest powrót albo renesans do spraw związanych z fantasy, z fantastyką naukową. I patrząc teraz na młodzież, która żyje chyba trochę za bardzo w świecie komputerów, wirtualnym, może czas pokazać, że literatura, komiksy czy świat kreowany w wyobraźni, ale przez twórców fantasy jest czymś ciekawym, czymś, co może być także interesujący dla tych, którzy dopiero zaczynają interesować się literaturą.
Wirtualnym.
A to, że od już najmłodszych lat właściwie interesuję się fantastyką czy fantasy później, to sprzyja temu, aby stwarzać dobry klimat tego typu poczynaniom. Pamiętam jak dziś, że pierwszą właściwie literaturą, która trudno powiedzieć, czy jest w dzisiejszym rozumieniu fantastyką naukową, ale to książki Juliusza Verne'a, które opisywały fantastyczne podróże, jakieś niewiarygodne przygody zarówno pod względem techniki, ale także dostępności do różnych miejsc i to naprawdę pobudza wyobraźnię, a młodym ludziom, którzy zbyt często są bombardowani przetworzonymi obrazami z dużą ilością ekspresji, niestety także agresji i emocji, takie działanie na wyobraźnię, myślę, jest bardzo potrzebne.
Trzeba tego. Jak Pana zdaniem powinien wyglądać konwent w Krapkowicach?
To trudne pytanie. Powinien wyglądać tak, jak wyobrażają sobie uczestnicy tego konwentu. To może takie trochę przewrotne, ale na razie chciałbym, abyśmy wspólnie, korzystając także z naszej telewizji krapkowickiej, wyszukali, zachęcili grupę osób, młodzieży, starszych, do tego, aby może się ujawnili, zgłosili swój akces do zajęcia się tym tematem, bo nie chciałbym, żeby to była jakaś inicjatywa narzucana odgórnie, którą ktoś sobie wymyślił i będzie na siłę wcielał w życie, tylko jeżeli będzie grupa kilkunastu osób zainteresowanych tematem, która włączy się we współorganizację, będziemy wiedzieli, że jest kilkadziesiąt osób zainteresowanych tego typu inicjatywą, to myślę, że jesteśmy w stanie w miarę szybko i niedużym nakładem środków takie coś zorganizować.
Tutaj niedawno byłem razem z synem na takim konwencie w Opolu, organizowanym w Zespole Szkół Elektrycznych. I to polegało na właściwie najprostszych metodach. Giełda książki fantastycznej, giełda komiksów, wystawcy z różnego rodzaju akcesoriami fantastycznymi czy zbliżonymi do tego. W poszczególnych klasach odbywały się albo quizy na temat literatury, gdzie poszczególne drużyny walczyły o to, kto jest najlepszym znawcą jakiegoś przedmiotu czy książki.
Mhm.
Można wykorzystać pracownie komputerowe czy zestawy komputerowe do rozgrywek różnego stopnia w grach. Nie jestem specjalistą, ale no są gry takie sieciowe, gdzie te rozgrywki są.
Da się.
Chociażby mój syn śledzi rozgrywki tam o Mistrzostwo Świata między Koreą i chyba Chinami gdzieś tam jako wirtualny obserwator.
Mhm.
Można wreszcie pokusić się o chociażby coś w stylu balu przebierańców, w jakimś klimacie fantasy, czy nawet takim bardziej mroczniejszym, horrorowym.
Mhm.
Wszystko będzie zależało od tego, czy będą chętni i czym będą zainteresowani.
Mhm.
Może to także trochę pójść w kierunku, jeżeli takie będą oczekiwania, jakiegoś festiwalu gier komputerowych, gdzie także można pokusić się o sprowadzenie dystrybutorów tych gier. Wszystko jest tutaj dozwolone, wszystko jest tutaj dopuszczalne i może to też zależy od wyobraźni uczestników, którzy chcieliby się zaangażować. Ważne, żeby to sprawiało przyjemność tym, którzy się w to zaangażują i żeby przyciągnęło zainteresowanych. A dla mnie najważniejsze, żeby wyciągnęło młodzież z domu, sprzed komputerów, żeby przyszli, podzielili się swoimi odczuciami, doświadczeniami.
Sprzed komputerów.
I takich rzeczy, spotkań może być kilka, kilkanaście w większej formie, w mniejszej. To nie muszą być od razu ogromne konwenty, mogą być na początku spotkania w danym temacie. Tu jestem otwarty na propozycje, sugestie. Myślę, że zarówno do Urzędu Miasta i Gminy, czy na stronie facebookowej, czy do telewizji można zgłaszać swoje pomysły, zgłaszać akces. Jeżeli będzie to już na tyle dojrzałe, <clears throat> że będzie widać, że jest grupa chcących się zaangażować, myślę, że zrobimy jedno albo dwa spotkania organizacyjne, spróbujemy jakoś to ukierunkować i myślę, że ze swojej strony my jako gmina możemy pomóc organizacyjnie, pomóc logistycznie, natomiast Tymi inspiratorami, czy to będzie konwent, czy jakieś spotkanie, to muszą być osoby zainteresowane, które czują ten temat na co dzień.
Mhm. Statystyczny Polak czyta jedną książkę rocznie. Czy jest pan statystycznym Polakiem?
<laughs> O, pytanie ciekawe. Niestety chyba tak to wygląda, że coraz więcej mieszkańców zarówno Polski, jak i województwa nie czyta, albo co niestety także chyba dotyka uczniów, zamiast czytać lektury, czyta bryki, ściągi, kondensaty różnego rodzaju, co mnie bardzo martwi, dlatego też zarówno osobiście staram się, jak tylko jest to możliwe, czytać różnego rodzaju literaturę, najbardziej fantastykę, fantasy, ale także sensacyjną czasami literaturę faktu.
No właśnie.
Tą średnią jednej książki na rok przekraczam. Tutaj udaje mi się to zrobić, ale myślę, że to jest też warte propagowania wśród mieszkańców Krapkowic. Dlatego myślę, że jednym z najważniejszych <clears throat> sukcesów ubiegłej kadencji to wybudowanie nowej filii biblioteki publicznej w Otmęcie właśnie, w budynku dawnej szkoły numer 3, gdzie całe pierwsze piętro zostało zaadoptowane na nowoczesną bibliotekę z pięknym dostępem do książek, z pracownią taką multiwizualną, gdzie można spotykać się, gdzie są odczyty i spotkania z ciekawymi, znanymi ludźmi, tak aby ta książka dla wszystkich była tym elementem pobudzania wyobraźni. To, co już mówiliśmy wcześniej, jestem przeciwnikiem bezwolnego pochłaniania przetrawionej treści przez różnego rodzaju mass media, bo one nie kreują nic twórczego, tylko przyzwyczajają nas do produktów, które oferują.
Mhm. Ja też.
Czytanie książek pobudza wyobraźnię. Jeżeli ktoś w młodości przeczyta odpowiednią ilość książek, to będzie w stanie sam ocenić, czy to, co jest mu przedstawiane, ma jakieś wartości, czy nie.
Mhm.
Dlatego zachęcam wszystkich do korzystania z biblioteki. Po to jest też otwarta na dwie zmiany, od rana aż do późnego wieczora, żeby można było przyjść nawet do biblioteki, odrobić zadanie, poszukać wiadomości w książkach, nie tylko w Wikipedii, ani zgooglować i przepisać ordynarnie jakieś wypracowanie, ale trochę czasu poświęcić na tą umiejętność korzystania z książek. Także te zamierzenia, które udało się zrealizować w zeszłym roku, też mają zmierzać do tego, żeby ta statystyka smutna w Krapkowicach wyglądała lepiej niż przeciętnie w Polsce.
<clears throat> Wspomniał pan o brykach, po które sięgają uczniowie w Polsce, ale też wśród niektórych ludzi pokutuje takie przekonanie, że fantastyka nie jest tak samo wartościowym gatunkiem jak inne gatunki literatury. Jak się pan do tego ustosunkuje?
No to już taka kwestia dyskusyjna. Fantastyka, znaczy moim zdaniem każda literatura, która pobudza jakieś emocje, jest wartościowa. Jeżeli literatura klasyczna wzrusza, powoduje, nie wiem, gniew albo radość, albo jakieś uczucia, to dobrze, temu też ma służyć.
Pewnie.
<clears throat> Natomiast fantastyka właściwie różni się, czy fantasy różni się tym od literatury typowej, beletrystycznej, że dzieje się w świecie nierzeczywistym, wyimaginowanym, czy to historycznym, czy na jakichś odległych planetach, ale de facto tematy, emocje są podobne.
Tak. Mają więcej wspólnego niż z...
No, miłość, nienawiść, walka o władzę, sprawy związane z życiem, z zachowaniem życia, przygodami, sensacją.
Pewnie.
Także tutaj właściwie taka otoczka jest inna, bardziej może atrakcyjnie podana dla niektórych. Natomiast jeżeli to jest dobra literatura fantastyczna czy fantasy, no to myślę, że spokojnie może stanąć w szranki z literaturą, nazwijmy to klasystyczną, czy taką, o których uczymy się w szkole, czy są to lektury nasze.
Oczywiście.
Zwłaszcza, że naprawdę niektóre rzeczy przewidywane jeszcze kilkanaście czy kilkadziesiąt lat temu, chociażby w książkach Lema, jako coś trudno wyobrażalnego, teraz powoli stają się rzeczywistością i może warto czasami pokusić się o pewną refleksję, czy to, co autor chciał nam pokazać i pokazuje jako rzecz całkowicie wyimaginowaną, za ileś lat nie będzie polegało na rzeczywistości.
Codziennością. Tak.
No, sam pamiętam filmy chociażby przed już chyba kilkunastu lat, Wróg publiczny, czy różnego rodzaju, chociażby 1984, pokazujące o wszechwładnej ingerencji systemu w śledzeniu człowieka, No teraz mamy na co dzień, chociaż nie zdajemy sobie sprawy z tego, kto dzisiaj właściwie porusza się bez smartfona, bez karty kredytowej.
Bez karty.
No i to zostawiamy ślady, natomiast my każdorazowo klikając w telefonie zgodę na podanie lokalizacji do aplikacji Google czy innej, dajemy swój podpis, że pozwalamy się śledzić.
Tu jestem. Mhm.
I te dane są, jak będą wykorzystane i kiedy, to jest inna sprawa, natomiast elektronicznie w cyberprzestrzeni zostawiamy ślad i tego już się chyba nie da odwrócić, bo albo wypadamy z obiegu społecznego, niestety tak się to dzieje, albo godzimy się na to.
Tak.
I tak powoli już ta fikcja sprzed lat kilkunastu czy kilkudziesięciu w tej materii chociażby stała się już rzeczywistością.
Czy ma pan jakiegoś ulubionego polskiego autora?
Polskiego autora, no tutaj widzę, że pani redaktor przyniosła kilka książek. Na samej górze taki jeden z moich ulubionych, Andrzej Sapkowski, czyli saga o Wiedźminie.
Mój też.
To pamiętam jeszcze z lat młodzieńczych pierwsze opowiadanie, które było drukowane w Fantastyce, wzbudziło no szok i zachwyt, bo było pisane w całkiem innym stylu, w oparciu o takie już nowoczesne metody pisarskie, ale z takim swoistym humorem i takim dystansem do świata, gdzie Wiedźmin nie jest ani zwykłym rębajłą, który tam morduje wszystko, co mu się na drodze nawinie, tylko ma jakiś taki swój osobliwy, czasami cyniczny stosunek do rzeczywistości, ale jednak z taką dozą zadumy.
Tak. Tak.
I dzisiaj oczywiście jakbyśmy spojrzeli, no to było to też, jest to efekt przełomowy, ale w takim duchu ekologicznym, pokazującym, że nie zawsze potwór to ten, który wygląda inaczej niż znamy to z elementarza i że czasami ludzie mogą być gorszymi potworami od tych zwierząt, które tam występują.
Przełomowe. Tak. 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 Tak.
I Sapkowski to taki jeden z moich bardziej ulubionych z dawnych lat, no to też jeszcze klasyk Lem. To literatura, która może nie jest taka łatwa też w przyswojeniu, ale naprawdę zostawia dużo satysfakcji.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Dziękuję Państwu.